Na naszej wakacyjnej trasie znalazł się Świeradów Zdrój, miasto uzdrowiskowe w województwie dolnośląskim, w którym od czerwca tego roku funkcjonuje Skay Walk, najwyższa wieża widokowa w Polsce, posadowiona na zboczu góry Świeradowiec. Projekt powstał w związku z rewitalizacją starych wyciągów narciarskich. Jego autorem jest Czech profesor Zdenek Franek. Po wykupieniu biletu wyruszyliśmy ścieżką mierzącą 850 metrów. Po drodze zatrzymywaliśmy się, aby podziwiać piękne widoki. Na szczycie konstrukcji znajduje się siatka relaksacyjna w kształcie kropli. I tutaj też chętnych nie brakowało, zwłaszcza dzieci, choć trafiali się i starsi śmiałkowie. No a widok z góry wspaniały. Podziwiamy przepiękną panoramę, to dodatkowy bonus naszej wyprawy. Jednak najważniejszym, docelowym punktem jest przeszklona platforma widokowa na wysokości 65 metrów. Ponieważ każdy chce postawić swoją stopę w chmurach, a potem uwiecznić ten fakt na zdjęciu, tworzy się spora kolejka oczekujących. Ale warto poczekać, to spory zastrzyk adrenaliny. Wiele osób podchodzi nieśmiało, ale potem ma ogromną satysfakcję, że pokonało swój lęk. Cudowne wrażenie, no i piękne widoki pod stopami. Na trasie zostało umieszczonych także kilka dodatkowych atrakcji, m.in. kokon pająka, czyli plątanina sieci. Na szczęście nie był to punkt obowiązkowy. Po tych wszystkich wrażeniach pora zejść na ziemię. Trasę powrotną można pokonać tradycyjnie, relaksacyjnym spacerkiem. Można także dosłownie śmignąć w dół ponad 100-metrową zjeżdżalnią. Z tej propozycji korzysta zwłaszcza młodzież, amatorzy dodatkowej adrenaliny na finał.
To była fajna wyprawa. Odwiedziłam już wcześniej kilka podobnych miejsc. Zaliczyłam spacer w koronach drzew w Czechach i wjazd na Aqueduc Midi z widokiem na Mont Blanc w francuskim Chamonix. Filmy z tych wypraw możecie także zobaczyć na naszym kanale. Serdecznie zapraszam.